Dobra, ja już jestem praktycznie przekonany, że będzie rewanż, o ile koleżka tam z naprzeciwka będzie chciał jeszcze podjąć rękawice ze mną. Aj. I. Żółwiu, kurwa, ty jesteś zajebistym supportem jednak. No odpalam chłopa w trakcie, kiedy gościu mnie leje. Ty, ale Karin! Aj. Ty, dobra, spokojnie, już mnie wykończyłeś przecież. <laughs> Ja, to akurat beka była. Dobra, trochę.